Doradź mi tak na szybko, RX-8 czy RX-7? Ja stawiam na RX-8, bo mamy dużo lepsze przyspieszenie niż w RX-7. O fucking shit, ale żem skopał. W klasie B na pewno będzie lepsza RX-8, to nie podlega w ogóle dyskusji. Dalej grasz w klasie S, dalej gram w klasie S. Jeszcze ani razu dzisiaj nie raz wygrałem, ale to <laughs> jak grałem sam, tak sobie pomyślałem, można by coś tam pogadać. I sobie gram. I sobie gram. Ktoś tu przynitrował. Bubu przynitrował, poleciał. Czym on w ogóle... Aha, Pagani Cinque. W ogóle... O fuck, ale ktoś wyrwał. O kurde, sorry, sorry. <laughs> Nie chciałem tak przyblokować. Au, au, au. <laughs> Kurde, no. A. Lucek, zrób serię z World of Tanks. No jakoś mnie ta gra do siebie nie przekonała. Tak samo czołgi, znaczy czołgi w War Thunder są jeszcze spoko. Ja powiem wam, że grałem tam chwilę i no wygląda to fajnie. Może no trzeba się trochę przyzwyczaić. Ja w War Thunder zdecydowanie bardziej preferuję samoloty, bo są zdecydowanie dynamiczniejsze te walki. A w przypadku czołgów musimy się gdzieś tam kitrać i tak dalej. Nie lubię tego. Wolę na pałę lecieć. Co tu się dzieje? Nie dawać foru. Kurde, nie cierpię tego. Bardziej od cheaterów. Nie no, mniej trochę od cheaterów, ale zaraz za cheaterami nie lubię, jak ktoś mi daje fory. Kurde, i następny. <laughs> No i fajnie, no zajebisty wyścig. Ja chyba nie będę z wami jeździł. Będziecie mnie tak wkurzać, to koniec. Dobra, chyba zmienię klasę. To wiecie co, to jeśli chcecie, to za chwilę będę jechał klasę B. Nie wiem, jaki wyścig jest teraz w klasie B, zaraz sobie to obczaję. Nie wiem, jaki samochód wezmę. Co ja tam ostatnio kupiłem? Au, au! Au, au! Au, au, <laughs> what the hell? Co tu się dzieje? Lucjan, słucham.
Tak, także już kończę wyścig, jest drugie okrążenie, końcówka właściwie jedna druga drugiego okrążenia. Także później wezmę sobie coś z klasy B i będę jechał klasówkę w klasie B, więc jeśli będziecie chcieli ze mną jeździć, to wyszukujcie trybu multiplayer. Ja zaraz wam powiem, kiedy dokładnie będę dołączał i wtedy możemy sobie razem pograć, jeśli oczywiście macie na to ochotę. Czy Audi TT jest dobre? Moim zdaniem nie. <laughs>